Książulo wyróżnił restaurację i narobił jej problemów. Właściciel musi zwinąć biznes. Restauracja, która miała rozkwitnąć dzięki rekomendacji Książula, w dramatycznych okolicznościach zmuszona jest zamknąć swoje podwoje. Co poszło nie tak? Ksiażulo, kim jest? Szymon Nyczke, szerzej znany w sieci jako Książulo, to jedna z barwniejszych postaci polskiego YouTube'a, której domeną stały się smakowite recenzje kulinarne. Porzucając wcześniejszy humorystyczny pseudonim KolorowyVlog, skupił się na testowaniu dań w najróżniejszych zakątkach gastronomicznej mapy Polski. Jego unikalne połączenie dowcipnego komentarza z wiarygodną oceną serwowanych potraw sprawiło, że jego kanał przyciąga rzesze fanów spragnionych kulinarnych wrażeń i szczerych opinii. Książulo nie boi się zaglądać ani do popularnych sieciówek, ani do ukrytych perełek lokalnej gastronomii, serwując widzom testy kebabów, hot dogów czy egzotycznych dań kuchni chińskiej. Jego materiały wideo regularnie zdobywają wielomilionową publiczność, czyniąc go jednym z kluczowych influencerów w polskiej kulinarnosferze online. Dzięki swojej pasji i autentyczności, Książulo realnie kształtuje preferencje smakowe swoich widzów, jednocześnie odkrywając przed nimi interesujące miejsca na kulinarnej mapie kraju. Książulo, znany ze swoich kulinarnych eksperymentów i recenzji, tym razem postanowił przyjrzeć się bliżej produktowi sygnowanemu nazwiskiem popularnego piosenkarza Zenka Martyniuka. Jego wybór padł na czekoladę, za którą zapłacił niemałą kwotę, bo aż 110 zł, a następnie poddał ją swojej subiektywnej ocenie. W dalszej części swojego materiału wideo Książulo podzielił się z widzami dość nieprzyjemnym doświadczeniem związanym z konsumpcją wspomnianego słodkiego wyrobu. Ostatnio znowu znalazł się na świeczniku, ale tym razem z innego powodu. Zamykają bar przez Książula. Streamer Wenek na swoim koncie na platformie X opublikował taki wpis. Internauci byli mocno podzieleni na ten news, jedni rozumieli kompletnie podejście właścicielki, a inni uważali to za zmarnowany potencjał.